Cześć! Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Miłego słuchania.
Dominiko, ale mamy po tej stronie opozycyjnej jeszcze takie małe ruchy, no szukam odpowiedniego słowa, małe ruchy niech będzie. Otóż jest to nieco zaskakująca koalicja, która oznacza koniec porozumienia Jarosława Gowina. Otóż to porozumienie, partia oczywiście konserwatywna, ale taka mieszczańska, zawarło jakiś przedziwny sojusz, którego ja nie do końca nawet formuły rozumiem, z Agrounią. Bo porozumienie ma pozostać partią, ale oni jednocześnie razem chcą stworzyć partię z Agrounią. O co w tym wszystkim chodzi?
Nie wiem. Ja nie mam zielonego pojęcia, nie byłam w stanie tego zrozumieć. Nikt mi nie jest w stanie tego wyjaśnić. Rzecznik Porozumienia nie jest już rzecznikiem Porozumienia, bo porzucił Porozumienie, więc nie bardzo wiem też, z kim tam rozmawiać.
Odszedł?
To oczywiście żart. Natomiast ja nie wiem, jak ci biedni wyborcy mają to zrozumieć. To znaczy nie dość, że tych wyborców jest 5 osób i to same rodziny polityków Porozumienia, to no, partia miejska, taka typowo miejska, znaczy Jarosław Gowin nawet nie wiem, czy mieli jakikolwiek pomysł na program dla wyborców poza dużymi miastami. Nagle się łączy z Agrounią, która kojarzy się z wysypywaniem jednak kapusty w środku Warszawy. Nie wiem, co oni wspólnie chcą zaproponować. Rozumiem polityczny cel, znaczy staram się zrozumieć, bo Magdalena Sroka próbowała negocjować z PSL-em, szefowa tego Porozumienia,
Czyli szefowa w tej chwili, po Gowinie została szefową.
szefowa Porozumienia po Gowinie, próbowała negocjować z PSL-em miejsca dla swoich ludzi na ewentualnych listach, no tylko że PSL był zajęty czym innym, no bo PSL był zajęty tym, czy z tym Hołownią, czy bez Hołowni, czy jak.
I o ten, tak, z Hołownią, tą listę wspólnych.
I oni tam sobie układali, no jednak umówmy się, że Porozumienie jest tak nieistotne w tej polskiej układance politycznej, że po prostu no nie ma znaczenia, czy oni się z nimi dogadają, czy nie, czy wezmą te 3 osoby na listę, czy nie wezmą. No i Magdalena Sroka się troszkę przestraszyła. No to już jest taki, jesteśmy w takim czasie kampanii, że to już naprawdę trzeba myśleć o tym, czy się startuje, czy się wypada za burtę, co się robi dalej z życiem. I postanowiła zbudować trochę większe jakieś ciało, które będzie ważniejsze dla PSL-u w negocjacjach. Bo umówmy się, że można zakładać, że Władysław Kosiniak-Kamysz pomyśli sobie, okej, ten Kołodziejczak mi trochę zagraża na wsi, to jest mój tradycyjny elektorat, nie mogę stracić tych resztek, które mam na wsi, bo też jednak PSL się przez lata przekształciło w taką partię raczej małomiasteczkową niż wiejską.
Mhm.
Nie mogę stracić tego, co mi jeszcze zostało na wsi, no to wezmę Kołodziejczaka do siebie, a potem go pożrę tak jak Kukiza i zostawię resztki jakieś. No można pomyśleć, że Władysław Kosiniak-Kamysz jakoś tak będzie kombinował. No więc jak się Magdalena Sroka ze swoim Porozumieniem podepnie pod tego Kołodziejczaka, no to może uda się jej wciągnąć na ten statek hołowniowo-kosiniakowo-kamyszowo-kołodziejczakowy. I to ma jakiś sens. Tylko jak wyborca ma to zrozumieć, to ja doprawdy nie wiem.
Drodzy Państwo, dokładnie tak jest, ponieważ kiedy Hołownia miał te 2 miesiące buntu i zostawił Kosiniaka trochę na lodzie, to Kosiniak rozważał różne rozwiązania, rozmawiał i z Platformą i miał taki pomysł, że pójdzie z Agrounią i z Porozumieniem. Ale kiedy Hołowni się odwidziało, jest w tej chwili szansa, że taka lista Hołownia PSL powstanie, to on trochę zepchnął i Kołodziejczaka, i Srokę. I w związku z tym oni postanowili się dogadać, żeby w razie czego stanowić jakąś taką większą masę, co nie zmienia faktu, że odszedł no, szef młodzieżówki, rzecznik partii.
Ale odszedł też Michał Wypij.
Michał Wypij,
To jest poseł Porozumienia i zdaje się, że całkiem rozpoznawalny u siebie w regionie poseł.
on jest w Warmii i Mazur, być może odnajdzie się w innym układzie politycznym, natomiast był moim gościem w Onet Opinie, posłuchajmy go.
Więc
To jest chyba w sumie najwierniejszy z wiernych ludzi Jarosława Gowina. Co chcemy powiedzieć? To jest koniec Gowina. Bo bez względu na to, jak te ruchy wyglądają, tu Hołownia, tu PSL, PSL nie chciał rozmawiać z Porozumieniem, jeżeli warunkiem był start Gowina. Tusk nie chce słyszeć w ogóle jakiejkolwiek współpracy z kimkolwiek, gdzie jest Gowin. Gowin zaczął stanowić obciążenie, a finalnie nawet nie miał wpływu na tę decyzję, która kończy jego byt w polityce. Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.